Ryszard Wasilewski. Oswajanie czasu. Krótkodystansowiec wystawiony na próbę do wyścigu z czasem przegrałem. Teraz próbuję dotrzymywać kroku. Chciałem udźwignąć jego ciężar i wszędzie szukałem punktu podparcia prostej dźwigni. Znalazłem u tych, którzy podają kostur. Utkwił we mnie, nie potrzebując żadnej zgody. Przeszły w pożółkłych zdjęciach i wspomnieniach. Teraźniejsi, niespodziewanie dokonywany w małych radościach i zachwytach, w którym nie słucham życzliwych rad tych, którzy uważają, że w pewnym wieku już nie wypada być szczęśliwym, i przyszłych zmutowanych obietnic dojrzewających do uwierzenia.